Cześć kochani, witajcie na kanale Agateria Craft, z tej strony Magda z MFArt Boutique. Dzisiaj zapraszam Was na tutorial, w którym wykonamy sobie kartkę na ślub. Będzie to kartka w kwadracie i pokażę Wam, z jakich materiałów korzystałam. Pierwsze co, to mm, takie embosowane na biało listeczki i to są liście odbite z tego stempla. To jest mój ulubiony stempel listek z Agaterii. Dodatkowo na złoto poembosowałam sobie takie mniejsze elementy, kwiatuszki, gałązki i to jest właśnie ten stempel. Jeżeli jeszcze nie wiecie, jak embosować, to w dalszej części tego filmu, jak będziemy tworzyć kartkę, pokażę Wam, ponieważ będę embosowała sobie też napis w dniu ślubu, albo go odbiję na y, zwykłym tuszem, zobaczymy, ale na pewno y, będę tutaj chciała poembosować jedną z tych y, par młodych y, z wycinanek. To, co będzie jeszcze potrzebne, to oczywiście arkusz bazowy, z którego zrobimy naszą kartkę. Ja sięgnęłam po taką, taką starszą kolekcję z Lemon Craftu House of Roses, ponieważ jest to, będzie to małżeństwo takich trochę starszych ludzi, więc pomyślałam sobie, że akurat ta kolekcja świetnie mi tutaj będzie pasowała właśnie na karteczkę. I do tego przyszykowałam sobie jeszcze dodatki z Mintaja z Flory Book, ponieważ tutaj mam przeróżnego rodzaju kwiatki i dodatki. I na pewno też dodam jeszcze jakąś wstążkę i kwiatuszki papierowe, które robiłam. Więc zapraszam Was teraz na dalszą część filmu. Zobaczycie, jak zrobić kartkę.